Mądrość to nie jest inteligencja, to nie jest coś wrodzonego, że ktoś ma, ktoś inny nie ma. Tylko to jest pewne błogosławieństwo, pewna łaska, której możemy szukać, o którą możemy prosić, która jest dawana przez Boga. Witajcie kochani, witam Was o poranku. Dzisiaj chciałam powiedzieć parę słów na temat mądrości. Czytam akurat Księgę Przysłów. Ta księga zawsze mnie fascynowała, bo byłam taką osobą, która od małego chciała być mądra. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Czytałam książki, w tych książkach kiedyś były same dobre książki, same wartościowe, może dlatego. Były różne postacie, różni bohaterowie, którzy właśnie charakteryzowali się tym, że podejmowali mądre decyzje. Potrafili cierpieć różne nieprzyjemności, odrzucenie przez innych ludzi, tylko po to, żeby móc prowadzić swoje życie w szlachetny sposób, w mądry sposób. I ja zawsze interesowałam się tym, skąd to się bierze, że jedni ludzie są mądrzy, umieją rozsądnie patrzeć na życie, wybierać dobre ścieżki, a inni ludzie jakoś tak instynktownie, spontanicznie podejmują złe decyzje, które prowadzą potem do jakiejś katastrofy w ich życiu. Kiedy czytam Księgę Przysłów i czytam takie słowa: zdobywaj mądrość, zdobywaj roztropność, nie zapominaj, nie odstępuj od słów moich ust. Nie opuszczaj jej, a będzie cię strzegła, ukochaj ją, a zachowa cię. Podstawą wszystkiego jest mądrość. Zdobywaj mądrość i za cały swój majątek zdobywaj roztropność. Te słowa wskazują na to, że mądrość, która jest taką rzeczą może abstrakcyjną, kojarzy nam się po prostu z pewną umiejętnością taką wewnętrzną, jest bazą dla wszelkiego innego błogosławieństwa, które w naszym życiu może być, dla wszelkiego innego dobra. Mnie zawsze interesowało budowanie fundamentów i takie podstawowe prace ziemne, że tak powiem, jeśli chodzi o naszą duszę. I wiem, że mądrość to nie jest inteligencja, to nie jest coś wrodzonego, że ktoś ma, ktoś inny nie ma. Tylko to jest pewne błogosławieństwo, pewna łaska, której możemy szukać, o którą możemy prosić, która jest dawana przez Boga. Tylko Bóg jest mądry. Cała Księga Przysłów jest wypełniona wersetami, które mówią o tym, że mądry człowiek jest więcej wart niż dowódca wojsk, niż ten, kto zdobywa miasta, bo mądry człowiek potrafi jednym słowem rozwiązać wielkie konflikty, może powstrzymać wojny, może poprowadzić cały naród do wyzwolenia. I takie opisy i takie słowa zawsze mnie fascynowały, ale Przede wszystkim, kiedy widzę to w praktyce, kiedy widzę to, że to działa w życiu, widzę ludzi mądrych, którzy właśnie doprowadzają do takich sytuacji, jest to dla mnie świadectwo, że to działa, że te słowa to nie są tylko słowa z Biblii, kiedyś tam napisane, ale że to jest prawdą. W tych wersetach, które przed chwileczką przeczytałam, jest mowa o tym, żeby zdobywać mądrość. Czyli jeszcze raz, nie jest to jakaś wrodzona cecha, tylko to jest coś, co intencjonalnie możemy zdobywać, możemy tego szukać, możemy się tego uczyć od innych i powinniśmy to robić. Powinniśmy widzieć, powinniśmy zauważać ludzi wokół nas, którzy są mądrzy, których owoce życia świadczą o tym, że są mądrzy. Czyli nie ci, którzy po prostu fajnie gadają i przechwalają się pewnymi rzeczami, ale ci, którzy prowadzą swoje życie w szlachetny sposób, którzy mają ułożone rodziny, którzy mają spokojne charaktery, którzy nie próbują się promować na siłę i wywyższać przed innymi, ale którzy służą i dobrze się czują w tym służeniu. To są ludzie, którzy, że tak powiem, wessali się w tą największą esencję życia, jaka tylko istnieje. Dokopali się głęboko poprzez właśnie mądre decyzje do źródła życia. Rozpoznali Boże prowadzenie w swoim życiu i odważnie je realizują. Nie zawsze są to ludzie, którzy wierzą w Boga, ale wierzę, że mądrość jest darem dawanym dla każdego, który jej szuka. I nie zawsze ludzie potrafią nazwać czy rozpoznać, że ten dar, który otrzymali, jest od Boga. Ale wierzę, że ludzie prawdziwie mądrzy, nawet jeżeli nie rozpoznali jeszcze naszego biblijnego Boga, to i tak potrafią korzystać z tego daru, który Bóg dla nich ma. I to jest tylko kwestia czasu, kiedy ugną swoje kolana przed Jezusem i zdadzą sobie sprawę z tego, że ich mądrość jest ponadnaturalnym darem. No i teraz pewnie się zastanawiacie, jak szukać mądrości, co to znaczy szukać mądrości. Co to znaczy, żeby zdobywać mądrość i roztropność za cały swój majątek? To znaczy, że czasami trzeba gdzieś pojechać, wydać pieniądze. Trzeba pojechać na konferencję, trzeba kupić książkę, czasami trzeba pojechać w daleką podróż, żeby spotkać kogoś, kto jest mądry, żeby zaobserwować, jak on żyje, w jaki sposób zwraca się do innych ludzi, w jaki sposób traktuje swoją rodzinę, w jaki sposób prowadzi swoją pracę. Takie typowe uczniostwo, tak? Kiedy uczeń znajdował mistrza, to obserwował mistrza w każdym aspekcie jego życia. I to jest mądre, żeby inwestować w swoją własną mądrość, swój własny rozwój wewnętrzny, żeby czytać Słowo Boże, które jest czystą mądrością, zstępującą z nieba. Jest słowem prosto od Boga, które nas oczyszcza, które nas kształtuje, które pokazuje, jak myśleć. Warto jest inwestować czas, warto jest inwestować pieniądze, żeby dowiedzieć się czegoś więcej.
Warto jest przesłuchać następnego kazania. Warto jest wziąć zeszyt i spisać swoje wnioski, żeby o nich nie zapomnieć. Tak często obserwuję chrześcijan, którzy są na różnych konferencjach, na różnych spotkaniach, nabożeństwach, gdzie płyną słowa mądrości, a oni nie zapisują tego. I te słowa w danym momencie ich poruszają, dotykają ich duszę, ale potem gdzieś ulatują. Warto jest wracać i powtarzać sobie słowa pełne mądrości, tak żeby nas kształtowały. Biblia dużo mówi na temat powtarzania, na temat tego, żeby nieustannie rozmyślać nad Bożym Słowem. To znaczy, że nie wystarczy jedno zetknięcie z Biblią, z jakimś wersetem, tylko potrzebne jest takie stałe wystawienie się, taka stała ekspozycja na Bożą mądrość, na słowa, które będą nas kształtowały. Wiele jest osób zdesperowanych, wiele jest osób, które są nieszczęśliwe, które mają problemy, ale widzę, że gdzieś z 80% tych różnych problemów w życiu można by było uniknąć, gdybyśmy byli mądrzy, gdybyśmy słuchali Boga, gdybyśmy byli Jemu posłuszni, gdybyśmy nie kierowali się jedynie emocjami, tym, co chcemy, co nam się wydaje, a brali na poważnie Boże Słowa. To, co Bóg do nas szepcze i poprzez przyrodę, ale głównie w swoim Słowie, w Piśmie Świętym. I mądrością jest unikanie problemów. Mądrością jest unikanie sytuacji kryzysowych, zapobieganie złu, które może się wydarzyć. Zachęcam Cię do przestudiowania Księgi Przysłów, do tego, byś zdobywał mądrość, żebyś inwestował w nią, żebyś rozwijał się, a Bóg będzie Ci błogosławił we wszystkim. Ta mądrość będzie Cię prowadziła przez całe życie. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam Ciebie do następnych. Nabywaj mądrości, otwieraj Boże Słowo codziennie i bądź z Bogiem tak często, jak tylko możesz. Błogosławię Ciebie. Z Panem Bogiem. Pa, pa, pa.